March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.
Cześć! Znajdujemy się właśnie na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, gdzie razem ze studentami pierwszego roku zarządzania kulturą i mediami przygotowujemy dla Was coś specjalnego.
Otóż pragniemy zorganizować dla Was Festiwal Kultury i Mediów Polikultura, który, mamy nadzieję, zainspiruje Was do dalszego odkrywania nowych i ciekawych form sztuki.
Podzieleni na kilka grup przygotowujemy dla Was prawdziwą ucztę dla duszy. Nasz festiwal będzie trwał aż cztery dni, podczas których będziecie mieli możliwość spojrzenia na kulturę i media z innej, świeższej perspektywy.
Aby już teraz zachęcić Was do udziału w naszym projekcie, postanowiliśmy nagrywać krótkie materiały, które, mamy nadzieję, przybliżą Wam festiwal, którym jest Polikultura.
Z materiałów tych będziecie mogli dowiedzieć się nieco więcej na temat naszych opiekunów, mentorów, a także wydarzeń, które dla Was szykujemy.
Oprócz tego poznacie grupy, w których działamy, wydarzenia, które towarzyszyły nam w trakcie przygotowywania projektu oraz kulisy powstawania festiwalu.
Mam nadzieję, że tym krótkim wstępem zachęcimy Was do zapoznania się bliżej z tematem festiwalu, nad którym pracujemy.
Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, śledźcie nasze wydarzenie na Facebooku Polikultura.
Śledźcie nas na Instagramie i Twitterze.
Nie zapomnijcie sprawdzić naszych snapów.
Bądźcie z nami na bieżąco, żeby wiedzieć, jakie wydarzenia dla Was szykujemy.
Dziękujemy za uwagę, dajcie kciuki w górę i subskrybujcie nasz kanał.